Cześć, pokażę Wam taką derpy, którą wycięłam i rysowałam ją dokładnie minutę temu. Tu pisze Derpy, jej podpis. Ona trzyma w pyszczku liścik. Oczywiście ma skrzydełka, swoje takie dziwne oczka. Ogonek. Rysowałam ją na kartce w linie. Dlatego tak jest. I takie swoje włoski. I to między tym to już jest drugie skrzydło. I ma swój znaczek, bąbelki. Nie wiem, co te bąbelki oznaczają, ale jakieś coś na pewno. Tu mamy jej ogonek. Może te bąbelki oznaczają, że ona lubi puszczać bańki, czy coś takiego. No i sorry, że taki krótki. Pa! I jeszcze sorry. Dawajcie suby, łapki w górę. Piszcie miłe komentarze i pa!